Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witajcie na Vlogmasach. Ja właśnie przed chwileczką wróciłam e, ze spaceru z psami. Jak widzicie, jestem zmarznięta. E, jest zimniutko. E, nie ma to tamto. Robię sobie zaraz szybko kawę i czekam na dzieciaki, bo mają do mnie przyjechać tak szybciutko, bo mamy do zrobienia bardzo ważną, pilną rzecz, a o jedenastej, jakoś dwunastej wyruszamy z domu. A jest godzina dziesiąta dziesięć, więc mamy naprawdę niewiele czasu.
Cześć kochani, witam się z wami także ja chwilę po rozpoczęciu tego vlogmasa. Yy, po mamie yy, przyjechaliśmy i zaczynamy dzielić paczki, które mają iść do domu dziecka, ponieważ, tak jak wam wspominałyśmy już ostatnio, marka Sinsay dała nam bony do wykorzystania. Dostałyśmy aż dwa tysiące czterysta złotych i po konsultacjach, wielu rozmowach dostałyśmy od domu dziecka listę rzeczy, które dzieciaki potrzebują. I wiecie co, no musiałyśmy zrobić to tak, że zakupy robimy same, ale na podstawie po prostu tej listy mm, i, i rozmiarów i wszelkich innych informacji e, starałyśmy się właśnie w sklepie Sinsay wybrać jak najwięcej, jak najlepszych dla tych dzieci rzeczy. E, no i mamy dwanaście nowych toreb i będziemy do nich pakowały rzeczy, które dostaną od nas dzieciaki. Będziemy te torby podpisywali, bo każdy ma swoją personalizowaną, wiadomo. E, więc tak, zaczynamy zabawę.
Ja pakuję chłopca siedemnaście lat.
To jest najlepszy moment, kiedy możesz tak już spakować to, kiedy już to widzisz, kiedy już, już to jest. A jak już będziemy tam jechać, to już będziemy całkiem takie tacy.
I jak jeszcze będą zadowoleni, to już w ogóle będzie super.
To już całkiem jak zobaczymy uśmiechy na ich twarzach, nie? Ale to jest taki właśnie najbardziej emocjonujący. Chociaż zakupy też były. A nie, to po prostu cały ten, całe to wszystko jest po prostu pełne emocji. <laughs> Tu nawet nie ma co.
No mnie moje zakupy prywatne tak nie cieszą, mam iść do Sinsaya. Albo gdziekolwiek indziej.
Tak się staraliśmy, żeby to wszystko tak było fajne, żeby, żeby jak najbardziej...
Jeszcze najgorzej, że tych dzieci nie widzieliśmy, to jest takie myślenie siedemnastolatek. No i teraz trzeba się wcielić.
Co się może mu podobać, nie?
No właśnie, trzeba się wcielić w rolę tego siedemnastolatka. Ale stanowaliśmy takie basiki, więc myślę, że mu się będzie podobało.
It's that time of the Year you've been told something magic that never gets old. When the stars are more clear in the air.
No i paczuchy są już gotowe, poopakowane, podpisane i y, niedługo wyjeżdżamy z domu i kierujemy się na Orzesze. Oprócz tego, że załatwiłyśmy bony do Sinsaya, napisałyśmy także do wydawnictwa otwartego o książki, które możemy podarować właśnie do domu dziecka, ponieważ podobno w Orzeszu siedzą same mole książkowe. No i dostałyśmy w sumie dwie serie różnych e, książek i jest też jedna albo dwie książki, o, które są po prostu w jednej części. O, i to jest chyba ta. Never Never. Do tego dorzucamy też naszą książkę, ale chcemy zostawić podpis, e, więc jej jeszcze nie pakujemy.
Bardzo często mówiłyśmy o tym we vlogach. Paula, chodź, chodź. Bardzo często mówiłyśmy o tym we vlogach, że wybieramy się do domu dziecka w Orzeszu, a dzisiaj właśnie nastał ten dzień. Już dzieciaki <laughs> wzięły od nas.
Siedzą w oknach! <laughs>
Już dzieciaki patrzą na nas, <laughs> już czekają na nas. Wzięli już um, pakunki, które mieliśmy dla nich przygotowane. No. To Marcinek mały. Proszę, wesołych świąt dla ciebie.
Cinku, a co się mówi, myszko?
Proszę. Mam nadzieję, że ci się spodoba to, co tam jest. Wesołych świąt.
I mamy Jaśminkę. Wesołych świąt! Podsumowując, pani Ewelinka, jedna z opiekunek, e, zauroczyła nas swoją osobowością i wiemy, że dzieci mają przy niej naprawdę dobrze. E,
Przy wszystkich wychowawcach w tym, w tym domu dziecka. Było to, było to bardzo emocjonujące, bardzo wzruszające spotkanie. Dowiedzieliśmy się, jak żyją dzieci w tym domu. Dowiedzieliśmy się, jak wygląda ich życie na co dzień. No i chcielibyśmy pomagać nie tylko w tym okresie przed świętami, ale też trzeba o tych dzieciakach pamiętać przez cały rok, bo właśnie wychowawczyni powiedziała, że w tym okresie, w tym grudniu, to jest mnóstwo osób, które chcą im pomóc.
cały rok.
Dają im jedzenie, dają im zabawki, dają im smakołyki, słodycze, a przez cały rok jest u nich cisza, nikt o nich nie pamięta. No i fajnie by było, gdyby to się zmieniło. Jesteśmy już w domku, głodni, bo cały dzień nic nie jedliśmy. Wy jedliście śniadanie, dzieciaki? No ja też nie jadłam, ja tylko przed wyjściem e, chwyciłam za banana i tyle właściwie, więc jesteśmy bardzo głodni. Godzina siedemnasta zero pięć. Przyjechaliśmy do domku, a tu proszę bardzo. Obiadek na nas czeka. Tu mamy jakąś potrawkę z kurczaka, buraczki i ogórki kiszone. Czyli mój mąż, tata Pauliny, I teściu Kevina przygotował nam obiadek, dba o nas. Dziecko, czy ty byś chciała wreszcie otworzyć kalendarze adwentowe?
Mhm.
Ja pinkole.
Bardzo.
<laughs>
I najbardziej chyba ten słodyczowy oczywiście.
Ja zawsze zamykałam oczy.
A nie widzisz, że mia-, miała otwarte?
I zawsze, i zawsze trafiałam na... A!
O!
O!
Coś różowego.
Nawet nie wiem, co to może być. A ja ci wczoraj zostawiłam karmelową milkę, bo wiem, że lubisz.
To możemy się zamienić.
Dziesiątka koło ciebie. Popraw, koło ciebie.
Boże, już jest dziesiąty dzień grudnia?
Mhm.
Ej, wiecie, że jak się otwiera kalendarz adwentowy, to jakby ma się taką większą świadomość tego, który dzień grudnia jest, ile zostało do świąt. A ja teraz po prostu jestem w szoku, że jest dziesiąty. Nie powiedziałabym, ja się trzymam na siódmą chyba po prostu. Może siódmą otwierałam.
Może tak było. Tak, bo ja dwa dni pod rząd otwierałam sama. O, tam coś jeszcze chyba jest. Nie, tam jest papier. Papier podtrzymujący, no, żeby nie latało.
Aha, dobra. I mamy tutaj frużelinę jabłkowo-cynamonową.
Mmm, pychota.
Mniam. Do ciasta francuskiego na pewno będę używała. Dobra, to jeszcze burżujski. I tutaj mamy y, czerwoną maskarę, znaczy y, tusz ma kolor czarny, natomiast jest w czerwonym świątecznym opakowaniu. Dawajmy Douglasik.
Uwaga na paznokcie.
Ach, no tak, a ja już mam zrobione. A ty się umówiłaś wreszcie?
Nie.
Jeszcze nie. Ale szał ciał.
Wow, to jest pomadka taka.
Tak. Mocny produkt. Jestem ciekawa, jaki byłby swatch. Znaczy na swatchu. Jakby się prezentował.
Lumene.
Jest to Skin Tone Protector, czyli Perfector, a nie Protector. No właśnie, właśnie. Się popisywałam. To jest yy, kremowy róż.
The Body Shop dzisiaj duże.
Coś dużego tu mam.
To będzie żel pod prysznic?
E, w ogóle <laughs> żadna z nas nie miała racji.
Nie?
Jest to po prostu szampon o zapachu herbacianego drzewa.
Mhm.
Miętowo, tak mm, bardzo taki specyficzny zapach, no.
Leśny taki, leśno-miętowy, no.
No. Bardzo intensywny.
Jakbym, jakbym weszła do lasu pełnego mięty. <laughs>
Eukaliptusa. To też jak te olejki takie, albo cukierki.
No, coś takiego, no, no, tak, tak, coś takiego.
No. I ostatni kalendarz, Wedel i Only Bio. I dziesiątka jest tutaj, więc jest to produkt do włosów albo do czegoś takiego. Nie jest to słodycz, nie? Jak po tej stronie.
Ja miałam wczoraj słodycz, W W.
Okej, i mamy tutaj balsam do ust. Balsam do ust W W.
O, to może to też jest jakiś klucz. Ptasie mleczko tu, ptasie mleczko tu, W W tu, W W tu.
Że jak,
A?
że jak już jest słodycz jakiś, to produkt też taki będzie.
Aha.
Ty to może być, no.
No. Tak, tak. Ptasie mleczko było jako słodycz.
Pawełek był i Pawełek był też jako produkt.
Tak, to wszystko jest powiązane, nie ma to tamto. A tam stoją moon booty z metkami. Wprawdzie Paulina kupiła je na Vinted, ale to są buty z metkami nowe.
A, tak, bo ludzie pisali mi, że Boże, kupiłaś iPhone'a, nie stać cię na nowe buty, musisz kupować używane.
Z jednej strony, jak kupiła już iPhone'a, to może nie stać się jej na buty.
Kochani. No ale, znaczy, no, ale nie, jest to produkt normalnie z metkami, nieużywany. No zresztą mówiłam wczoraj w vlogmasie, teraz już jest przez nas zakładane, więc po podeszwie widać, że się tu jakieś włosy poprzyklejały czy coś, ale generalnie to były to w ogóle podeszwy nieśmigane, serio. I żadnego palca odgniecionego też nie ma w środku, więc nie, to są normalnie nowe, oryginalne buty.
A kupiłaś na Vinted, ponieważ nigdzie indziej nie umiałaś ich trafić.
Umiałam, ale na Vinted dziewczyna miała troszkę taniej, bo sprzedawała pewnie, wiesz, kupiła taniej, sprzedała sobie pięć dych drożej, no ale, ale tak, jestem zadowolona.
Aha. Okej. No to jeszcze, żeby wszystko było prawilnie, pokazujemy, że mamy skarpety świąteczne. Ty masz co? Co to masz?
Energylandia.
Energylandia taka świąteczna. Aha, aha, tutaj jest. A ja mam takie ciastka. To może już pora na ciasteczka świąteczne, co?
No już tak powoli, powoli się zbliżamy do tego terminu.
A my teraz, to znaczy ja i mój Tomek, jedziemy na koncert Kasi Kowalskiej. Więc teraz e, muszę zmienić mój taki, wiecie, świąteczny outfit. Mam sweter świąteczny, skarpety świąteczne, no dżinsy. One są mało świąteczne, ale powiedzmy ten sweter i skarpety muszę zamienić na taki bardziej rockowy, bo Kasia Kowalska właśnie taka rockowa trochę jest, więc pędzę do góry, aby, aby wybrać coś odpowiedniego dla siebie.
Dziesiątka na górze. Szybkie, szybkie szukanie. Jak się człowiek spieszy, to to nie wychodzi. Tadam, ładne. Bordowe skarpetki.
Jakie?
Bordowe skarpetki ze śnieżynką taką. Skarpeteczki na nogach świąteczne.
Kasia Kowalska kojarzy mi się z czernią, więc mam tutaj czarny top i czarną marynarkę. Do tego dżinsy, które mam, i skarpetki świąteczne też chyba zostaną. Zanim wyjdziemy z domu, to trzeba pogasić wszystkie światła, światełka, lampki, lampeczki.
Ja bym je zostawił.
Zostawiłbyś to tak?
Pewnie.
No nie wiem, a ja właśnie pogasiłam wszystko.
No to zostawił, specjalnie to zostawiłem.
Aha, to ja nie wiedziałam. Dobra, szybciutko pokażę wam outficik taki szybciutki. Szybciutki outficik, szybciutko pokażę. Dżinsy zostały, buty wygodne. Ostrości nie ma, czarna marynara.
Czarny top i taki mocny łańcuch. Kasia Kowalska to y, kolor czarny i właśnie takie proste ubrania, więc dostosowałam się do wokalistki. Mam wrażenie, że już o tym mówiłam w którymś z vlogów, no ale może to tylko moje takie wrażenie, więc jakby co, to mówię to drugi raz. Kasia Kowalska to dla nas swego rodzaju tradycja, ponieważ gdy byliśmy jeszcze młodym małżeństwem, to był czas Kasi Kowalskiej. Ona wtedy była bardzo rozpoznawalną wokalistką. Wtedy miała swoje największe przeboje i jakoś tak się zdarzało, że co roku wydawała nową płytę, prawda?
Ty, faktycznie o tym zapomniałem.
No. <laughs> I co roku wydawała swoją nową płytę, a jeżeli nie co roku, to na pewno bardzo często co dwa lata. I zazwyczaj, gdy wydawała nową płytę, było to właśnie w okresie bożonarodzeniowym.
Nagrywa.
I gdy Kasia Kowalska swoją płytę wydawała, to ja miałam tą pewność, że dostanę ją od swojego męża na gwiazdkę. To była nasza właśnie taka tradycja. Ja wiedz-, mimo tego, że kupowałam wtedy mnóstwo płyt, kaset, nie pamiętam, chyba wtedy już płyty były, płyty kompaktowe. <laughs> Nie wiem, może oglądają nas młodzi widzowie i nie wiedzą, co to są kasety magnetofonowe i płyty kompaktowe. Może tak być. No to zapytajcie się starszych, ja już nie będę tutaj tłumaczyć, co to jest kaseta magnetofonowa i płyta kompaktowa. Zapytajcie się rodziców, babci, <laughs> dziadka. Zależy od tego, w jakim wieku jesteście. No ale właśnie ja już, mimo tego, że kupowałam często płyty i kasety, to wiedziałam, że Kasi Kowalskiej mam nie ruszać, ponieważ na mur beton dostanę ją na gwiazdkę. I zawsze tak było. Co? Płyty, płyty chyba, tak, to już były płyty. Wiedziałam, że ją dostanę, więc jej nie kupowałam, czekałam na ten moment, aż zostanie położona pod choinką. Zawsze tak było. Moje serce się z tego cieszyło. Potem nastała era internetu, można było słuchać już muzykę na YouTubie, już płyt się tak nie kupowało. No i ta tradycja, że tak powiem, zaniknęła. No ale mój Tomek ostatnio zobaczył, że Kasia Kowalska będzie grała koncert niedaleko nas, jakieś dwadzieścia kilometrów, prawda? Czerwionka Leszczyny, jest bardzo blisko Rybnika. I powiedział, no kupuj bilet, kupuj bilet przed świętami Kasia Kowalska, nie? To ja myślałam, że ty to pamiętasz, skoro mi to zaproponowałeś.
Nie, nie, to po prostu tak.
No i ja weszłam na, tam na te bilety, chciałam wybrać sobie jakieś fajne miejsca. Okazało się, że ostatnie miejsca są całkiem z tyłu <laughs> i całkiem z boku. Ja mówię, nie, no nie będę, nie będę się bawiła dobrze na takim koncercie, gdzie będę siedziała gdzieś tam całkiem z boku i całkiem z tyłu, ale Tomek stwierdził, że lepiej być na koncercie niż na nim nie być. No i, no i w sumie machnęłam na to ręką, bilety kupiliśmy i właśnie jedziemy. A jak będzie na koncercie Kasi Kowalskiej, to powiemy wam, jak już będzie po.
Jestem w trakcie jedzenia chrupka, ale Kevin kazał mi nagrywać, więc nagrywam.
Tak, bo chcesz powiedzieć.
No.
Czemu cię tu zabrałem? Co tutaj robimy?
Ale w plaży?
Jakie masz, tak, jakie masz dzisiaj zadanie w tej galerii? Dzisiaj na kibelku zobaczyłem takie zdjęcie na Pinterestie.
No.
I nie mam takiego swetra i butów. I twoim zadaniem dzisiaj będzie znalezienie mi takiego swetra i takich butów. O finanse się nie martw, zapłacę. Chodzi o znalezienie. Więc tutaj twoim zadaniem jest po prostu znalezienie i ubranie mnie na takiego chłopaka z Pinteresta, bo we wtorek bądź jutro, zależy kiedy, kupimy choinkę i zrobimy takie zdjęcie.
Co ty mówisz?
Więc dzisiaj musimy znaleźć sweter.
A choinkę do naszego mieszkania?
No musimy kupić choinkę pod zdjęcia, więc nie kupimy takie duże jak twoi rodzice do domu, więc...
Czyli będziemy mieli też w naszym mieszkaniu choinkę.
No tak. Albo w twoim pokoju, no nie wiadomo.
O, słodko. A, no dobra.
Zobaczymy, gdzie ją damy.
A tylko ja nie wiem, czy my coś kupimy w plazie.
No, ale trzeba kupić choinkę.
Nie wiem, czy to raczej nie będzie fokus. No dobra, no.
Zobaczymy.
Mamy dwie galerie, będziemy krążyć. Ten jest spoko, ale ja ci w nim nie widzę chyba. No nie wiem.
No dobra, to szukamy dalej.
To by było lepsze, jakby było takie plecione.
No ja taki właśnie potrzebuję.
To jest taki wtedy konkretniejszy w odbiorze, nie?
Ta. No i co?
Mam to. Kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, ale to już jest taki konkret sweter.
Takiego szukałem, więc mogę tyle dać.
Więc tak, więc dobra, ten mierz. I ja jeszcze pochodzę po sklepie, porozglądam się i będę szukała dalej, czy nie ma może jakiegoś konkurencyjnego swetra. Pierwsza propozycja, musisz się oddalić nieco. I mamy po prostu taki zimowy sweter.
Za kolorowe trochę, co?
Do tego zdjęcia nie bardzo, ale ogólnie na zimę co myślisz? A ten okres taki świąteczny, bo to jest L-ka, nie?
Fajne, ale trochę za krótki. No.
Czy X L K, A X L K, a nie było X X L-ki.
No. A ja się tak dużo nie schudłem.
No schudłeś właśnie ogromnie dużo, no ale... Ale... No, nabierasz też w dalszym ciągu masy mięśniowej, więc no...
Taki w góry fajne.
No, super by był.
Do góry, do góry spoko.
No, i pod to jeszcze golf. Taki cienki, ale golf, nie?
Albo szalik. No dobra.
Golf na pewno.
Lecimy dalej.
Bo wiesz co, nawet jakby ci... Jesteś tutaj? Bo mógłbyś sobie jakby rękawki z tego golfu wyciągnąć i wtedy jakby nie wydawałoby się, że są krótkie rękawy z tego swetra, nie?
Wyciągnąć, no.
Po ile on jest?
Nie wiem, zaraz ci powiem. sto sześćdziesiąt.
Nie wiem, sto sześćdziesiąt. Nie wiem, jak tam wasi mężczyźni, ale mój bardzo lubi chodzić na zakupy i często właśnie sam z siebie mówi mi, potrzebuję to i to, chodźmy na zakupy, <laughs> więc często bywa tak, że spędzamy czas właśnie w sklepie i żaden z nas nie jest obrażony ani nic z tych rzeczy. Nie wiem, jakoś w tym temacie się akurat bardzo uspokajamy. Dawajcie mi tego przystojniaka, co my tutaj mamy? Propozycja numer dwa.
Za krótki.
Co? Że jest dłuższy od tamtego.
No, źle pasuje. Nie, krótszy. No, krótszy jest.
Co? Serio?
No.
Dobrze wyglądasz. Właśnie chciałam powiedzieć, że tak świeżo, szczupło. Dobrze wyglądasz.
Ładny. Taki uniwersalny.
No.
Taki, że w styczniu jeszcze mogę chodzić.
No, też w górę byłby fajny.
No, i cieplejszy jest.
Cieplejszy jest.
No po ile? Bo on taki w ogóle grubszy się wydaje.
Yy, sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to jak, a czemu L K nie było większego? Nie, ile?
X X L-ka. To jest X X L, największy rozmiar.
No ten git. To będzie konkurencja między tym a tym, co wybraliśmy na początku.
Ten git. Czyli?
Tym plecionym.
Tym, a no to musisz koniecznie się jeszcze odzieć w tamten zwykły.
Zobaczymy, no. No ale ten też spoko, do jeansów fajny, bo pasuje ten.
Mhm.
Tym golfowym chyba się czuję lepiej.
Serio?
No.
Wow.
A jak wygląda lepiej? W tym czy w tamtym?
Mm, tak się zastanawiam. Chyba w tamtym.
No też mi się tak wydaje, ten golf tam robi. Taki goły jest, nie? On taki jest.
No, taki właśnie sprawia wrażenie nie takiego cieplutkiego, nie?
No.
Nie takiego grubaśnego, cieplutkiego. No, w tamtym faktycznie lepiej.
No, czyli jednak biorę tamten.
Czyli jednak to, co wzięłam na początku, bo to był pierwszy sweter, który pokazałam, okazał się najlepszy.
No. Zawsze pierwszy strzał jest najlepszy, nie?
<laughs> Podobno. O, powiedział tak jakby swoim pierwszym chłopakiem. <laughs> Z pierwszym nim jako... No, to był po prostu pierwszy chłopak, z którym się całowałam. <laughs> Więc chyba uznał, że... Znaczy podświadomie mi podpowiada, że jednak to był dobry wybór. I zaszliśmy jeszcze do C C C, żeby wybrać Kevinowi buty.
Starość.
Pierwsze w życiu od podstawówki trapery podobno.
Starość. Ja zawsze chodzę elegancko, w sportowym obuwiu.
No. Elegancko sportowemu obuwiu. Tak, tak, właśnie, właśnie tak.
A to już starość, trzeba buty zimowe kupować.
Powiedziałam ci już, że masz taką piękną brązową kurteczkę i biało-czarne buty.
No, jedziemy też w góry za niedługo, więc musiałem mieć cieplejsze buty niż Adidas.
Ale to w ogóle nie pasuje, Kevin, wiesz, masz brązową kurtkę, biało-czarne buty. Jak będziesz miał teraz brązowe buty, to przynajmniej będzie, będzie to jakąś całość tworzyło.
Się się na skazaniu, tak?
Co?
Wyzywaj mnie, jak się ubieram.
Ty, wcale, że nie.
Pokaż, pokaż widzom, jak dobrze wyglądam. Proszę bardzo, niech skomentują.
Wyglądasz markowo, ale wiesz, no te buty to mógłbyś mieć lepsze.
Nie Marko, prze...
No, no. <laughs> Nie wiem, tak ewidentnie mógłbyś mieć inny kolor butów.
Dobrze, to idę, idę kupić, już nie będę miał inne.
Więc masz, masz tak, za moją namową. Widzisz, do, do czego dziewczyny zmuszają facetów, nie?
Butów zimowych, dramat.
I muszę to nagrać teraz w tym świetle właśnie, ponieważ jestem na świeżo w tych emocjach. Jaki to był piękny koncert, jakie wrażenia wizualne i, i dźwiękowe.
Stare piosenki w nowych aranżacjach, gra świateł, no po prostu to było, to było coś niesamowitego.
Fajne.
Przez pierwsze trzy piosenki miałam łzy w oczach, wiecie, taka rozdrgana, bo ja właściwie Kasi Kowalskiej słucham, odkąd byłam nastolatką, licealistką. Chyba wtedy zaczęła grać i po prostu od jej pierwszych piosenek byłam nią zauroczona, zafascynowana i jej słuchałam zawsze namiętnie. Myślę sobie, że w tamtym okresie była to moja najulubieńsza wokalistka polska. E, słuchałam jej namiętnie, naprawdę całymi dniami, nocami. E, I na tym koncercie poczułam się jak nastolatka. Jakbym, jakbym tak wróciła do tamtych czasów. E, to było dla mnie duże przeżycie, taki kameralny koncert, ale właśnie to połączenie nowych aranżacji, tych dźwięków, głosu Kasi, bo to był koncert unplugged. To wszystko robiło spektakularne wrażenie, naprawdę. Do tego Kasia Kowalska ma naprawdę przeurocze poczucie humoru, duży dystans do siebie. Tak załapała kontakt z publicznością, my z nią, także naprawdę to były cudowne dwie godziny. Dobrze, że zdecydowaliśmy się na kupno, że ja właściwie, bo ty chciałeś, ja tam się wahałam. Dobrze, że zdecydowaliśmy się na kupno tych biletów, bo okazało się, że możemy siedzieć kilka rzędów niżej, <laughs> więc byliśmy bliżej.
I tak nie było, i, i tak by nie było daleko, ale siedzieliśmy jeszcze bliżej.
Tak, tak, bo to w Czerwionce Leszczynach jest bardzo mała ta sala, więc nawet jak byliśmy na szarym końcu, to i tak to było blisko sceny.
Fajna do takich. Mhm.
Ale było miejsce troszkę niżej, kilka rzędów niżej, więc już była bajka po prostu. I jeżeli lubicie Kasię Kowalską, to koniecznie musicie na ten koncert pojechać. Grała stare przeboje, wszystkie znałam. Zakończyła piosenką, której najbardziej nie lubię, coś optymistycznego. <laughs> To była piosenka, która mi totalnie do niej nie pasowała. Po prostu tragedia, ale w tej aranżacji nawet, nawet przy niej poskakałam. A już wiecie, po bisach, jak zaśpiewała, a to co mam, to już po prostu ciary na całym ciele, po prostu zauważyłeś, że, że ta scena była mm, zaaranżowana jak jakiś nowojorski klub.
Mm, tak, no bo to.
Tak wiecie, piosenkarka sobie tam śpiewa, inni są, y, ci co są na sali są y, zajęci sobą, rozmową z ukochaną, z ukochanym, a ona sobie po prostu śpiewa, a to co mam i po prostu te dźwięki, które z niej wypływają.
Mhm.
Wiecie, takie wrażenie, nikt na tą wokalistkę nie zwraca uwagi, a ona w tym przydymionym klubie sobie tam śpiewa.
No.
No po prostu cudownie, cudownie, cudownie. To był naprawdę przepiękny, niesamowity wieczór.
Fajne, fajne. Tak jest.
Także dobrze, że, dobrze, że mnie namówiłeś, naprawdę. Nie żałuję. Nie, w ogóle nie, to nie jest złe słowo. Nie to, że nie żałuję, jestem zachwycona.
Słaby ze mnie influencer. Miałem nagrać skarpetki wczoraj, miałem nagrać skarpetki dzisiaj i niestety zapomniałem. Więc dzisiaj za karę, już ostatni raz, bo obiecuję, że już do końca kalendarza adwentowego będę otwierał codziennie rano. Więc już ostatni raz takie coś musicie mi wybaczyć. Otwieram dzisiaj dwa kalendarze i będę spał w jednej skarpetce takiej, w drugiej takiej. Obiecuję, że będę otwierał już od dziesiątego grudnia, bo dzisiaj chyba jest dziewiąty. Nie, dzisiaj jest dziesiąty. Od jedenastego grudnia otwieram do dwudziestego czwartego codziennie skarpetki. Dobra, mamy dziesiątkę dzisiejszą. Szaro-granatowe świąteczne wzory i burgerki. I dziewiątkę wczorajszą. Też szara. Ej, to nie będzie źle wyglądać. Patrzcie, jedna taka, druga taka. I jak bardzo nie lubię spać w skarpetkach, tak dzisiaj będę musiał. No i komplecik gotowy. No teraz czas spać.